Polska firma Hexanova opracowała innowacyjne probiotyki przeznaczone specjalnie dla kobiet. Dowiedz się, dlaczego warto nam zaufać. Technologia, jakość, innowacja. Hexanova to ludzie. Na każdym etapie dbamy o nowoczesność, skuteczność i bezpieczeństwo naszych produktów. Naszą specjalnością są innowacyjne rozwiązania w zakresie zdrowia kobiet. Nasze probiotyki posiadają certyfikat Allergen Free, pozbawione są glutenu i laktozy. Probiotyki Hexanova są odpowiednie dla diabetyków oraz wegan i wegetarian. W naszych probiotykach stosujemy specjalistyczne podłoże prebiotyczne, błonnik Fibregum, który wpływa korzystnie na funkcjonowanie przewodu pokarmowego oraz nie podnosi indeksu glikemicznego. Dzięki temu probiotyki są bezpieczne między innymi dla kobiet w ciąży i osób z cukrzycą. Nasze synbiotyki wyróżnia innowacyjna, chroniona patentem metoda mikroenkapsulacji Mikrobak, dzięki której szczepy probiotyczne są chronione przed niszczącym działaniem kwasu żółciowego, enzymów trawiennych i żółci. Zwiększa to skuteczność probiotyku i aż pięciokrotnie podnosi dotarcie szczepów probiotycznych do jelit w porównaniu do tradycyjnych form liofilizowanych. Specjalnie dla przyszłych mam opracowaliśmy innowacyjną formułę probiotyku, w skład której wchodzą bakterie z gatunku Bifidobacterium oraz Lactobacillus. Bifidobakterie jako pierwsze zasiedlają układ pokarmowy niemowląt, kształtując odporność mamy i dziecka. Ograniczają też zaparcia, stany zapalne oraz częstotliwość kolek. Bifidobakterie również działają korzystnie na wchłanianie witamin z grupy B oraz mikroelementów, takich jak wapń i magnez. Szczep Bifidobacterium lactis B A zero jeden wytwarza endogenny kwas foliowy, który jest potrzebny na każdym etapie przygotowania do ciąży, w ciąży i w okresie karmienia piersią. Każda seria naszych probiotyków podlega restrykcyjnej kontroli zgodnie z systemem H Q C, Hexanova Quality Control, który jest oparty na badaniu surowców przed produkcją, kontroli po zakończeniu produkcji oraz dostarczeniu produktu do aptek. Na opakowaniu każdej serii znajduje się pełna taksonomia szczepów probiotycznych, gwarantująca najwyższy standard produkcji probiotyków na świecie.
Dla kobiet z problemami urogenitalnymi i objawami I B S opracowaliśmy probiotyk Lactinova femina. Szczepy o potwierdzonej skuteczności klinicznej, bez laktozy i glutenu, bez sztucznych barwników i substancji słodzących, bez konieczności trzymania w lodówce. Lactinova mama to pierwszy specjalnie opracowany ze specjalistami probiotyk z bifidobakteriami dla kobiet planujących ciążę, w ciąży i karmiących. Probiotyk jako jedyny w Polsce posiada rekomendacje grupy ekspertów z dziedziny położnictwa, gastroenterologii i neonatologii dziecięcej, a jego skuteczność została potwierdzona badaniami klinicznymi. Hexanova, producent specjalistycznych probiotyków dla kobiet, Lactinova.